Martynko, pomachaj do dziadka. Ania na wakacjach.
Ale myśmy byli dla przyjemności na górze.
Na Tobołowie zamiast odpoczywać zbiera jagody na pierogi, bo nie będzie kupowała, tylko sama zrobi. No. Martynka też idzie ślady mamy, też zbiera, na szczęście tylko je.
Tak się dziwnie zachmurzyło idzie deszcz. Mnie serduszku zabolało przez twój wid.
Tata naprawdę odpoczywa. O, odpoczywa tata.
Błyskawica niebo przetnie, jak mój Przysięgałeś nadaremnie, nadaremnie, teraz wie.
Nie przejmuje się niczym. I mówi, przyjechał tu na wakacje, a nie do roboty. Fajko kurzy. O, po raz pierwszy się dzisiaj uśmiechnął. To prawda krzywo. <laughs> No i tam idą burze. O, tam.
Dobrze bocem, mój kochany, słowa te, że się wrócisz, nie zabocysz nigdy mnie. Wielkie wody rozdzieliły dwoje nas. Chociaż płakał, zgotowałeś smutny los.
Poręba. Bycie przy wody.
Nie wiem, czy mi kiedy nocy trudno tak pisać o tym, co się stało słów mi brak. Kraj bogaty mi otworzył swoje drzwi. Jak ze mną to wytłumaczyć, wytłumaczyć, powiedz mi.
Tablica. Zakupy kożuchów.
Wybocz miło, jak potrafisz, wybocz mi. Za skuciko i za wocy, uwierz mi. Inno mnie już pokochała, pokochała, z nią mi żyć.
Tablica. Zakupy kożuchów.
Choć to twoja krzywda dziewce, krzywda dziewce, z nią mi być.
Niebo ze mną zapłakało, śniwo graj. Moja dusza, moje serce wysypaj. Bystro wodu, zimno wodu, zimno wodu, utul mnie.
Do tej miejscowości, gdzie byliśmy.
Bo mi smutno, bo mi smutno, bo mi smutno, bo mi źle. Bystro wodu, zimno wodu, zimno wodu, utul mnie. Bo mi smutno, bo mi smutno, bo mi smutno, bo mi źle.
Ja, płynęliście już tu? To dobrze, bo my pierwszy raz. Płyniemy granicą prawy brzeg słowacki, lewy polski, 18 km. Też koło 2 godzin. To już od towarzystwa zależy. Jak dobre się klejnoty nieraz urywa. Tu robi zdjęcia, przy wysiadaniu gotowe. 8 zł jedno zdjęcie. Jakby ktoś chciał, trzeba sobie zamówić. Chce ktoś? No z aparatami powoli, bo bateria szybko dokończy. Tak jest, tu robią zdjęcia, nawet byście kupili chyba na przełom Dunajca, tak? A przełom się dopiero od 3 koron zaczyna. Damy radę. Także teraz za darmo płynie. A ja idę teraz ku mamie, co? Wiosłuj! Wiosłuj! Żebyś rybie oka nie wybiła.
Później sobie zrobicie zdjęcia, możecie i nawet ładnie jeszcze widok. Dobra, teraz idź tam przejdź, dobra? Albo tu se siądę, do środka.
Na tym kosiąść tu teraz.
Chodź już to cyreczku. Jego młodszego.
Weź zoom i zobaczysz na Trzech Koronach.
My, diecezja tarnowska, wyżej już krakowska.
Na tym najwyższym jest taka galeria widokowa i zobaczysz ludzi, ale weź na zoom.
Tam właśnie widać ten pomnik, figurka świętego Krzysztofa. Właśnie teraz w niedzielę był poświęcany. Tamtą niedzielę. A powiecie mi, spotyka się Polak na Trzech Koronach? O, dwa tacy młodzi przyjechali z przewodnikiem, wyszli na sam szczyt i przewodnik im spał. Poważnie. A się nie przejęli tym, poszli do kiosku, kupili nowy.
No popatrz, jakie góry!
Nie wiem, jak to będzie, bo my ostatnio jak płynęli, to te słupy prosto stały. W 2006 roku fajnie.
No teraz Możemy się zamienić, tylko nie wiem, gdzie wtedy dopłyniemy. <laughs>
Jedziemy to niżej, zaraz się zamienimy. Tam w przełomie jest. Tam gdzie nie chwyta. Jest taki, że nie odmówię. No, da.
Mam nadzieję, że nic się nie zmieniło, że jeszcze ten przełom jest. Teraz to jest spacerek.
Pani na wierzchu nosiła, nie chowała. Tej restauracji, no jeden nie chciał iść na te trzy korony, no ale żona przewodnik go namówili, wyszli na sam szczyt i przewodnik pokazuje, popatrz panie, jak w dole ładnie. Ten mówi, no to po pieruna my tu wyszli, jak w dole ładnie. Tomkowie się już pokręciło, czy nie?
Trzeba zawracać.
Niekiedy
Mapy nie mamy.
No, pierwszy wypłynął, ostatni dopłynie.
Ja myślałem, że z tymi paniami to ja nocy urwę. No, pokazałem restaurację ani słowa, no i co zrobił? No?
Ale w Czerwonym Klasztorze miał pan się na piwo zatrzymać.
Mówię, jak to miał w ręce, to od razu uśmiech, nie?
To od razu doganiamy tamtych. O.
No, trochę trzeba mieć siłę.
Mama, ja chcę spróbować.
A nie, mija się z lewej strony, mija się z lewej strony.
Czekaj, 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 mama przestanie, czekaj, usiądź sobie, usiądź sobie.
A to taka jaka cisza, jak się spokojnie.
No, jak się Ania wzięła do roboty, to zaraz...
Może na środek.
Chodź tutaj bliżej.
Bo będę musiał później do domu. Nie wierzy pan? Jedziemy z drugiej strony, pan zobaczy, tam jest odbicie. A lamę chcecie widzieć? Dziewczyna, chcesz widzieć? Będziesz patrzeć teraz na tej ścianie, taka będzie pionowa, brązowa plama. Musi być lama, bo nawet oni będą mokrzy, tak pluje. Teraz patrz. Brązowa plama, u góry głowa jest. Pionowa, brązowa plama.
Jak się jechało? No zaraz tam pójdziemy. Pewnie.
A ja.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica.
Nie, nie szkodzi.
Jeszcze byłem jak ja.
Mhm.
Proszę o pozostanie, robimy zdjęcie. Obronną ręką zawsze te zdjęcia są piękne, dokumentują każde nasze wydarzenie. Prosimy tylko jeszcze o to, aby księdzu Zającowi umożliwić przejazd. On musi się udać tam do ośrodka jako pierwszy, a więc jeżeli będzie się poruszał samochodem, to również wszystkich proszę o szczególną uwagę o to, aby nikomu nic się nie wydarzyło. Wprawdzie zawsze z nami jest grupa podhalańska GOPR, oni dzisiaj również są tutaj obecni, ale zawsze Państwo szczególnie zwracajcie uwagę na to, co wokół Was się dzieje, bo w końcu jest nas bardzo dużo, ten szlak jest wygodny, ale jednak wąski, więc szczególnie proszę o uwagę. A teraz przemieszczamy się spokojnie, bez wielkiego pośpiechu w kierunku ośrodka na Śnieżnicy. Tu jeszcze prosimy o przejście dla księdza Jana, który właśnie w kierunku...
Słyszysz mnie? Nigdzie nie odchodź, nawet na krok.
Zjeżdżamy w dół ze Śnieżnicy. Przepiękna panorama.
Choćby życie za cię dała, serce z piersi byk wyrwała.
Martynka!
Puste oczy na mnie patrzą, słowa, które nic nie znaczą. Tyś nie mój, już za dużo powiedziała, już Za dużo ci oddała, nic mi więcej nie zostało.
No bo muszę nagrać ciebie.
Tobie zawsze będzie mało, bo się nie bój.
Nie idźcie Państwo.
Długi kroków przecekany, tysiąc myśli przemyślanych, bólu do łez i bez sensu. Chłopce, czas nie stoi w miejscu, będzie zol. Idź ty, chłopce, w swoją stronę, skoro z tobą iść nie mogę, nie po drodze widać było. Życie mnie dziś nauczyło.
A teraz jest najpiękniejszy widok.
Po cichutku drzwi uchylo dobry Bóg. Słonka promyk już prześwito przez mój próg. Mogę tak jak kiedyś marzyć, mogę znowu śnić, czy ty z tobą, czy bez tobie będę żyć. Mogę tak jak kiedyś marzyć, mogę znowu śnić, czy ty z tobą, czy bez tobie będę żyć.
Alejka wieczór w Porębie Górnej. Ania robi gryla, a Andrzej się kiwa.
Już potrafię młodzy cieszyć barwą dni, choć inaczej mogę śpiewać chłopce ci.
A tam w krzakach żmije leżą.
Ale życie już nie oddam, co byś był, choć na złotą nie zamienię żadnej z chwil. Ale życie już nie oddam, co byś był, choć na złotą nie zamienię żadnej z chwil.
Jedzą, ale nie mlaskają. Brak kultury. Trzeba mlaskać. Andrzej, no pokaż, potrafisz mlaskać. Ania, pomlaskaj. No ja też muszę coś zjeść.